Pokażę wam, co ostatnio znalazłem w lesie. Niektóre z tych znalezisk mogą was trochę zdziwić, ale bynajmniej nie dlatego, że w lesie nie bywacie. <laughs> O, nie, każdy bywa, ale nie każdy patrzy. A jak już patrzy, to nie każdy widzi. A jak już widzi, to nie każdy się zastanawia. <laughs> Nie no, teraz trochę jak mistrz Joda już gadam. Chodzimy po lesie i nie widzimy oczywiście śmieci. I widzicie, ja też ich kiedyś nie widziałem. A jeżeli już widziałem, to robiłem takie bardzo produktywne cmoknięcie. Wiecie, o co chodzi? Hmm. Takie potrójne najczęściej, żeby podkreślić niesmak. To takie cmoknięcie nieproduktywne, cmok w próżnię. I ja też tak cmokałem. Oj, wiele lat. Cmokałem i nic nie robiłem. No ale dobra, bo miałem wam leśne znajdy pokazać. O, proszę, kilka przykładów. Papierek kieszeniosceptyczny. O, wyjątkowa szuja. Jest wszędzie. Takie ci to niewinne, takie idealnie pasujące do naszych wszelkich zagłębień kurtkowo-spodniowych, komór i otchłani plecakowych, a jednak się pokaże. Brawura bezczelna. Jak się uczyć parcia na szkło, to od niego. A propos szkła, proszę, przedstawiciel naczelnych. Uwierzcie mi, że małpy są wszędzie. I to jest taki osobnik, proszę ja was, co lubi tak tłumnie przebywać. W parach, trójkach, a największe stado, jakie spotkałem, to było trzysta czterdzieści siedem osobników. Serio, na jednym y, tym paśniku. cztery metry kwadratowe. I to tuż pod przedszkolem. Zobaczcie sobie potem film. Są też, wiecie, treserzy małp, ale ich spotkać to jakoś tak trudniej. Porzucają swoje zwierzaki. Buziak i bon voyage! A szkoda, bo gdyby tak każdy treser swoich podopiecznych szanował i nie wypuszczał ich w teren, to byłoby znacznie lepiej. Aha, właśnie. Nie wiem, czy spotkaliście się kiedyś z czymś zupełnie wyjątkowym, jeżeli chodzi o małpy. Bo ja tak. O, to jest, proszę ja was, totem naczelnych. Ja nie do końca wiem, po co to jest budowane. Nie wiem, czy to jest jakaś forma oznaczania terytorium? Mój skwer, moje małpy, kierowniku. Nie mam pojęcia, ale wiele takich w mieście spotykam. Aluminiak zgniotliwy. Ha! Jak jeszcze zgniotliwy, to pół biedy, bo owadów nie wpuszcza do środka. Ale zdarza się też jego podgatunek, czyli aluminiak nadziewany, podkorzenny, a także śróddziuplowy. My się tutaj śmiejemy, ale oczywiście to jest bardzo ważne, by te śmieci, bo mam nadzieję, że pamiętacie, że to są śmieci, nie trafiały do naszych lasów. I powiem wam, że ja na początku, będąc zupełnie zielonym w kwestii ekologii, po prostu cmokałem na te śmieci, bo mi psuły krajobraz. Estetyka mi się zaburzała, wiecie, o co chodzi. Na pewno znacie to zjawisko. To jest takie kochane, takie nasze, takie polskie, takie, takie narzekactwo. Tylko nie wiem, dlaczego ludzie tak to w eter zawsze mówią, jakby wielki brat zawsze słuchał. Jakby chcieli, wiecie,
Dać do zrozumienia.
Kto to widział? Taki syf!
Człowiek nie może spokojnie przejść do szkoły. By to zrobili, by to posprzątali, to nie. I jest jeszcze moje ulubione, takie e, kojące, takie dające e, nadzieję. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. A ty możesz zrobić. I to bardzo dużo. I nie musisz być od razu Davidem Attenborough, żeby coś zrobić. Nie musisz być specjalistą i posiadać całej wiedzy przyrodniczo-botaniczno-ekologicznej. Wystarczy, że nie skupisz się tylko na estetyce, ale i na etyce. Zobaczcie, estetyka, etyka. Magia zmiany kilku literek, a jakże ważna, doniosła zmiana znaczeniowa. Dlaczego mówię o etyce? Bo śmieci zabijają. Kiedy zmienimy skalę i przyjrzymy się najmniejszym organizmom, to okaże się, że problem ma nie tylko jeleń, który utknął głową w oponie, nie tylko wilk we wnykach, ale miliony stworzeń, dla których wyrzucona w lesie butelka czy puszka jest pułapką. Przytoczę jeden cytat na poparcie moich słów. Gdyby zaprzestać sprzątania w Tatrzańskim Parku Narodowym, co roku w wyrzuconych butelkach czy puszkach ginęłoby trzydzieści sześć milionów bezkręgowców i nawet dziesięć tysięcy drobnych kręgowców. Niewykluczone, że miałoby to wpływ na równowagę całego ekosystemu. Może część z was pomyśli sobie, okej, kolega nawet dobrze prawi, ale co z tego, że ja nawet posprzątam kawałek lasu wokół siebie. Lasu, który mam gdzieś tam blisko. Skoro śmieci jest masa. To prawda, jest masa. Bo co roku do naszych lasów symbolicznie wjeżdża tysiąc wagonów kolejowych wypchanych śmieciami. To jest średnio około stu tysięcy metrów sześciennych śmieci każdego roku. Ale ty, podnosząc tę jedną butelkę czy puszkę, w której nie zginie chrząszcz, ratujesz życie. Ty, chowając do kieszeni kawałek sznurka, w który nie zaplączą się nogi młodej sikorki w gnieździe, ratujesz życie. Ty, wynosząc niedopałki, które nie zatrują gleby, roślin i wody, ratujesz życie. Sprzątając, pokazujesz innym, że można. Inspirujesz lokalne społeczeństwo. Budujesz kapitał społeczny, coraz większą grupę ludzi, która zaczyna myśleć tak, jak ty. Powiesz może, no tak, ale to system powinien się zmienić. No oczywiście, że tak. Niesprawny system mogą naprawić politycy, ale to my wybieramy polityków. My udzielamy im głosu, my ich pilnujemy. My, czyli ty i tych kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, kilka tysięcy osób, które przekonałeś, że warto dbać o nasze lasy. Poza tym najchętniej słuchamy tych, którzy są blisko. A więc pokazuj inną perspektywę i edukuj tych, którzy są obok ciebie. To świetny pierwszy krok. Praca u podstaw. Zmiana systemu jest potrzebna, ale musi przyjść do gotowego odbiorcy, świadomego i chcącego zmian.
Podejmując lokalne działania, zaczynasz szeptać w tłumie. Szeptać o tym, by nie śmiecić i by chronić przyrodę. Zaczynasz szeptać, a twój szept w tym całym społecznym zgiełku usłyszy kolejnych kilka osób, które również zaczną szeptać. A wtedy poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk. Stajesz się prawdziwym bohaterem w działaniu. Nie zaczynaj od szukania winnych. Zacznij od szukania cierpiących. Nie zaczynaj od słów. Zacznij od czynów. Nie zaczynaj od całego świata. Zacznij od twojego kawałka na świecie. A nagle okaże się, że sprzątając las, zmieniłeś rzeczywistość. I tego tobie życzę. Tym lasem.